Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i serdecznie prosto z Danii, z Kopenhagi. Jestem tutaj na premierze nowych bezlusterkowców od firmy Sony. Dlaczego te aparaty są takie wyjątkowe? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Ja Was zapraszam serdecznie do oglądania. No i co? Zaczynamy! No to ja właśnie znajduję się przed wejściem na oficjalną prezentację. Także cóż, zapraszam Was serdecznie. Chodźcie!
That is about innovation.
Co tutaj dla nas przygotowaliście?
Sprzęt, aparaty, obiektywy, mikrofony.
Mam właśnie już swój zestaw testera, także jestem podekscytowany. Czas otworzyć i czas pokazać Wam, co znajduje się w środku. I proszę bardzo, po pierwsze nowy aparat Sony Alpha A sześć tysięcy sześćset. Tak właśnie wygląda nowy korpus, naprawdę bardzo fajny, poręczny i przede wszystkim, uwaga, wyświetlacz, który możemy podnieść w ten sposób do góry, także nie ma tutaj żadnego problemu z podglądem. Następnie w zestawie znajduje się szkło i szkło siedemdziesiąt trzysta pięćdziesiąt, także bardzo fajne szkło, światło cztery i pół do sześć trzy. No i przede wszystkim to będzie właśnie szkło do zoomów, także też potestujemy, zobaczymy różne fajne scenerie właśnie przy użyciu tego szkła. No i szkło, myślę, że które będzie najczęściej używane właśnie, czyli szesnaście do pięćdziesiąt pięć ze stałym światłem dwa osiem. Także bardzo uniwersalne szkło, fajnie, że tutaj Sony wprowadziło także nowe dwa szkła wraz z premierą A sześć sześćset. No i na końcu prawdziwy rodzynek, czyli uwaga, mikrofon, ale nie zwykły mikrofon, tylko mikrofon, który ma aktywne wyciszanie dźwięków i hałasów. Jeszcze ciekawostka, tak wygląda jedna z najszybszych kart pamięci właśnie od Sony i dostaliśmy ją także do testowania. Ok, sprzęt już gotowy, rozpakowany, zatem zdejmuję dekielek, włączam mikrofon i widzimy się z nowego aparatu Sony Alpha A sześć sześćset. No i znajdujemy się teraz w centrum Kopenhagi, gdzie właśnie wyszedłem z aparatem Sony Alpha A sześć sześćset, do którego właśnie teraz mówię. Także jest zamocowany również standardowy obiektyw, jeden z dwóch w tej chwili jest ten szerokokątny zoom, a za chwilę potestujemy również obiektyw zoomowy. Także zobaczymy, na co stać ten aparat. Jak mnie słychać? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Teraz także używam mikrofonu z aktywną redukcją hałasów. No i słuchajcie, tu już za mną znajduje się park Tivoli, do którego właśnie idziemy. Zobaczymy, co tam ciekawego można pozwiedzać, jakie ciekawe zdjęcia można porobić.
Do testów dostaliśmy także dwa obiektywy od Sony przeznaczone do matryc A P S C, mianowicie szesnaście do pięćdziesiąt pięć i testy jego widzicie właśnie w tym momencie. Natomiast teraz widzicie testy drugiego obiektywu siedemdziesiąt do trzysta pięćdziesiąt. No i muszę wam powiedzieć, że naprawdę te dwa obiektywy praktycznie starczą do większości zastosowań, także zdecydowanie tym pierwszym obiektywem szesnaście do pięćdziesiąt pięć możecie zrobić naprawdę mnóstwo uniwersalnych ujęć czy zdjęć. Natomiast teleobiektyw siedemdziesiąt do trzysta pięćdziesiąt już raczej znajdzie zastosowanie w przypadku jakichś większych zbliżeń, może nie tak na co dzień jak ten pierwszy obiektyw, ale także jest to ciekawa propozycja, szczególnie że ma wbudowany stabilizator obrazu. No ja osobiście entuzjastą takiego parku nie będę, natomiast śmiesznie jest czasem pooglądać ludzi, którzy krzyczą. <laughs> Także to tyle, jeżeli chodzi o Tivoli. Zdecydowanie fajne miejsce, jeżeli chodzi o różnego rodzaju ujęcia i kolorowy świat, także fajnie, że tutaj byliśmy. Natomiast atrakcje chyba to nie jest dla mnie. Jeżeli chodzi o specyfikację, mamy tutaj dwudziestoczteromegapikselową matrycę. Oczywiście jest to matryca A P S C, także jeszcze nie jest to pełna klatka. Natomiast plastyka obrazu, po tym co już wstępnie testowałem, jest naprawdę, naprawdę bardzo fajna. Mamy tutaj także super system autofokusa, który w niektórych aparatach potrafi zawodzić, a akurat w tym przypadku jest on naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Mamy tak zwany real-time tracking, no i polega on na tym, że tutaj ten aparat może nawet śledzić nasze oczy. Możemy w aparacie wybrać taką opcję, czy ma śledzić lewe czy prawe oko, co jest taką ciekawostką. No i nie dotyczy się to tylko ludzi, ponieważ ten autofokus działa także ze zwierzętami. No i na prezentacji zostało to pokazane w ten sposób, że po prostu procesor, który jest wbudowany właśnie w tym aparacie, i ciekawostka, ten procesor jest wzięty z najnowszych flagowców Sony Alpha A dziewięć, także mamy tutaj naprawdę wysoką jakość przetwarzania obrazu. No i ten procesor po prostu został nauczony, także sztuczna inteligencja potrafi wykrywać na podstawie nauczonych obrazów różnych zwierząt. No i wtedy, jeżeli aparat rozpozna, że jest to właśnie zwierzę, potrafi złapać na niego ostrość, potrafi także na jego oczy złapać ostrość, dzięki czemu na przykład nie mamy sytuacji, że nasz zwierzak jest rozmyty. W nowej Alfie mamy także optyczną pięcioosiową stabilizację obrazu, co jest naprawdę bardzo ważne, ponieważ ja sam doświadczyłem tego, że dzięki takiej stabilizacji po prostu mogę robić ujęcia z ręki, czy na przykład z innego Gorilla Poda, z którym właśnie sobie chodzę tutaj i wszystko robię.
<laughs>
Hello, welcome to Copenhagen. I'm Benjamin and I uh, work in the canals here.
Wow, pozdrowienia od pana, który właśnie jest tutaj przewodnikiem na kanałach. Thank you.
Hello, where are you from?
From Poland. Kolejna rzecz, która została usprawniona względem poprzednich modeli, to bateria. Jestem naprawdę bardzo mile zaskoczony, ponieważ cały dzień robiłem zdjęcia, filmy, no i dopiero wieczorem ta bateria zaczęła mi się kończyć. Także to jest zdecydowanie na ogromny plus. Według producenta można zrobić na jednej baterii około siedemset zdjęć. Także ja muszę się z tym rzeczywiście zgodzić. Tutaj jest to naprawdę na duży plus. Nie, tu się, tu, tu się nie da, tu się nie da vlogować, tu jest za głośno. No i z takich ważnych rzeczy to jeszcze warto wspomnieć, że nie ma tutaj limitu nagrywania filmów, także nie ma tych dwudziestu dziewięciu minut, które zawsze wkurzały, po których ten film się urywał. Tutaj jest to bez ograniczeń. Kolejna rzecz, mamy tutaj wszelkiego rodzaju profile płaskie, kolorystyczne, dzięki którym możemy rzeczywiście w postprodukcji wyciągnąć jeszcze więcej, jeżeli chodzi o kolory, także jest tutaj S log dwa, S log trzy. Mamy także, co ciekawe, H D R, który jest możliwy właśnie dzięki H L G, takiemu trybowi, także możecie potem wyświetlać także obraz na telewizorach z obsługą H D R. I co ciekawe, mamy tutaj także wyświetlacz, który co prawda jeżeli macie zamontowany mikrofon, to może nie działa aż tak fajnie, bo nie widać. Natomiast jeżeli nie ma mikrofonu, to możecie mieć tutaj podgląd na siebie do vlogowania. Szkoda, że ten ekran nie jest uchylany jak w Panasonicach Lumixach na przykład tutaj z boku, tylko do góry, no ale ważne, że chociaż coś takiego jest. Jeżeli jesteśmy także przy użytkowych funkcjach, warto wspomnieć, że mamy tutaj dwa gniazda jack. Pierwsze no to standardowo mikrofon, a drugie jest to gniazdo słuchawkowe, co zdecydowanie nie zdarza się w takich aparatach. Mówiąc nie zdarza się, mam na myśli nawet profesjonalne aparaty, w których po prostu rzadko mamy gniazdo do odsłuchu. Na takie gniazdo sprawdza się w przypadku na przykład wszelkiego rodzaju mikrofonów bezprzewodowych, kiedy to chcecie się dowiedzieć, czy na pewno nic nie zakłóca wam dźwięku. Zwiedzania ciąg dalszy, także jesteśmy teraz właśnie z Peterem. Peter jest z Czech.
Witajcie!
<laughs> Także pozdrawiamy serdecznie. Jeżeli byliście w Kopenhadze, dajcie znać koniecznie w komentarzu pod tym filmem, co tutaj ciekawego można jeszcze zobaczyć. No a tymczasem udajemy się jeszcze później na e, specjalne warsztaty z jedzenia. Także zobaczymy, co tam także ciekawego dla nas będzie przygotowane.
Sony z okazji premiery również pokazało nowe mikrofony, które mają aktywną redukcję szumów. No i zobaczcie, jak to działa. W tej chwili aktywna redukcja jest wyłączona. Włączam właśnie ją i uwaga, i teraz powinniście słyszeć tylko mój głos bez szumów otoczenia. Także mimo, że tutaj mamy ulicę, mimo, że tutaj mamy ludzi, którzy mówią, rowery, które jeżdżą i tak dalej, to wszystko jest wyciszane, ponieważ w tym mikrofonie znajduje się duża ilość mikrofonów, które po prostu wychwytują to wszystko, co się dzieje dookoła, no i usuwają to. Podczas naszego pobytu w Danii okazało się, że także w tym czasie jest tutaj jeden z najpopularniejszych festiwali, festiwal jedzenia. Także przyjechaliśmy tutaj właśnie w to miejsce i co ciekawe, będziemy mieli zajęcia z gotowania. No muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo fajne. Jest to połączenie grzybków z jakąś tutaj śmietaną i naleśnikiem. Meksykańska potrawa, naprawdę bardzo smaczna. No i cóż, próbujemy dalej.
I can't get rid of it. Now my emotions running wild.
Także jeżeli chodzi o moje wrażenia z Kopenhagi, naprawdę piękne miasto. Dziękuję bardzo Sony, że mogłem tutaj przyjechać, że takie ciekawe miejsce zostało właśnie wymyślone z tej okazji premiery nowych aparatów Sony A sześć sześćset i nowych szkieł. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. No i powiem wam szczerze, że ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym nowym sprzętem. No jeżeli oczywiście macie swoje jakieś przemyślenia odnośnie tego sprzętu, koniecznie napiszcie w komentarzu pod tym filmem. A tymczasem, jeżeli materiał wam się podobał, zostawcie kciuka w górę. Oczywiście zasubskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych filmów. Mówił do was Alo prosto z Danii. Trzymajcie się. Pa, pa.